Dzień dobry! Słuchajcie, od czasu Budapesztu nie trzymałam kamery w ręku i aż mi tak dziwnie. Stęskniłam się za wami okropnie, więc yy, słuchajcie, idę zrobić nowe paznokcie yy, do mojej Aneczki, którą odkryłam ostatnio dzięki wam z polecenia na Instagramie, więc dziękuję wam bardzo, bo kobieta jest genialna. Idę zrobić nowe pazury i mam super wizję. Yy, moja koszulka jest podpowiedzią, raczej kolory mojej yy, koszulki są podpowiedzią do mojej inspiracji paznokciowej. A słuchajcie, jutro przyjeżdża do mnie pierwszy raz w sumie mój chłopak do Polski. Był już w Warszawie, ale teraz tak przyjeżdża do mnie, do mnie jako do mnie w gości, więc będę musiała zrobić duże zakupy jedzeniowe, bo będę oczywiście chciała mu coś ugotować dobrego, a że jestem w wyzwaniu, które zorganizowałam na swoim Instagramie. Mam nadzieję, że widzieliście, jest wyzwanie, gdzie dążymy do idealnej sylwetki do lata, no idealnej, wymarzonej swojej sylwetki do lata, więc będziemy jeść zdrowo, mój chłopak też lubi jeść zdrowo, więc koniec z tymi wszystkimi cheatami. No może jeden dzień zrobimy cheata, bo w sumie od tygodnia już tak trzymam się diety, że raz w tygodniu w zasadach jest napisane na Instagramie, że można. Więc ja Wam życzę cudownego dnia, mam nadzieję, że cudownie Wam się będzie oglądało tego vloga. Możecie sobie w międzyczasie zrobić trening na przykład, pospinać pośladki siedząc na kanapie, możecie również porobić brzuszki i oglądać na komputerze lub na telewizorze tego vloga, więc nie zmarnujcie tych cennych minut, oglądajcie i ćwiczcie. Słuchajcie, jestem już u Aneczki, czekam tutaj na nią, poszłam mi zrobić kawkę. Przyszłam ze swoim sokiem, bo zaraz Wam pokażę, co znajduje się tuż za mną. Kuchikang na to w ogóle by mi nie pozwolił, więc ja przyszłam ze swoim soczkiem w Grycanie. Słuchajcie, świeży sok, sto procent, tylko nie koktajl, bo koktajle słodzą, a to jest świeży sok, truskawka, banan i jabłko. Bardzo dobry. Napiszcie mi w ogóle w komentarzu, jak się trzymacie w tym wyzwaniu. Czy Wam dobrze idzie? Czy macie z czymś problemy? Czy chcecie, żebym coś nagrała, na przykład jakiś filmik pomocny? To chętnie się zasugeruję i taką rzecz zrobię. Czy Wy w ogóle widzicie, że ja ledwo co mam rzęsy? To jest jakiś powrót do natury. No więc czekam sobie tutaj teraz już yy, na Anię, aż przyjdzie i... Uuu, jest i nasza gwiazda! Właśnie o tobie mówiłam. <laughs> Dziękuję. Właśnie mówiłam, że czekam.
Nespresso we własnej osobie.
Tak jest. <laughs> Moja maszyna Nespresso przyszła. Mam...
Słodzisz? Czy się, czy nie?
Nie, nie, nie słodzę i nawet mówiłam, że ze swoim soczkiem przyszłam.
A ja słodzę.
I no, i robimy... A, no, <laughs> pięk, pięknie wspiera się. Ja mam wyzwanie na swoim Instagramie, co to ma być? Nie, zbrodnia.
Jedna!
Jak jedna, druga poszła. <laughs> Myślałam, że jak ja patrzę w kamerę, to nie widzę cię w podglądzie. Dobra dziewczyny, mamy już gotowe pazury. Zobaczcie, jakie piękne. Nigdy nie miałam takich pazurków oryginalnych. Prześliczne są. Takie wzorki. Tylko u Ani. Podaję Wam Instagram w opisie pod filmikiem. Naprawdę nikt inny nie zrobił mi nigdy tak pięknych paznokci. Jak Wam się podobają? Piszcie w komentarzach.
Możesz mieć kasę stąd do... Yy, do czego? Do Toronto? W kumulacji.
Kochani, ja już czekam na mojego chłopaka. Wróciłam do domu, ogarniałam mieszkanie, więc właściwie nic ciekawego się nie działo. Ale za to teraz mam w planie yy, zrobić coś dla niego i dla was. Więc dla mnie opcja idealna. Yy, dla siebie zresztą też. Chcę zrobić yy, przepis na zdrową granolę, żeby była do jogurtu, no bo wiecie, wyszły już truskawki, powoli wychodzą maliny, robią się, robi się ciepło i będą bardzo dobre owoce, więc fajnie by je połączyć ze zdrową granolą, nie taką kupną ze sklepu. <clears throat> I pokażę Wam, jakie, jakie taką granolę przygotować samemu w domu, o ile mi oczywiście wyjdzie, jeśli nie, to pewnie ten fail pokażę tutaj. Natomiast zabieram się teraz za nagrywanie przepisu, bo mam jeszcze z dobre, no, z dwie godzinki, nim będzie tutaj mój chłopak, więc nagram coś dla Was, przygotuję coś dla niego, najchętniej zaprosiłabym Was też na tą granolę, ale że nie mogę, no to przynajmniej Wam pokażę i podzielę się z Wami przepisem. Słuchajcie, moja granola już jest gotowa, jak widzicie wyschła idealnie. Kochani, przesypałam swoją fit granolę do słoika i powiem Wam, że jest to bardzo szybki, bardzo prosty przepis na to, żeby zjeść coś zdrowego, żeby dodać sobie tą granolę do jogurtu, do owsianki, czy nawet zjeść po prostu samą taką granolę jako przekąskę. Naprawdę rewelacja, więc polecam w stu procentach, przepis sprawdził się znakomicie. Bardzo dobre. Mm, niam, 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 niam.
Mm.
Homemade granola, będzie przepis na moim kanale, albo już jest. Jest. Bardzo dobre?
Dobre.
Dobre.
No, bardzo dobre.
<laughs> Bardzo dobre. Najlepsza reklama. Przetestowane. Uuu, kochani, trochę jest wiecznie. Przyszliśmy na spacer nad Wisłę. Jezus, włosy mi uciekają. Przyszliśmy na spacer nad Wisłę i yy, no bo nie byliśmy tutaj ostatnim razem, jak mój chłopak był, więc przyjdziemy się, jest cieplutko, jest około osiemnaście stopni dzisiaj. Ach, te włosy nie chcą się słuchać, więc będę łysa. Kochani, wróciliśmy z nad Wisły, ogarnęliśmy się w dwadzieścia minut i lecimy teraz do Stixa na kolację. <laughs> I tak, jedziemy na kolację i pokażę Wam. Bardzo polecam Wam ogólnie Stixa. Jak jesteście w Warszawie, jest super miejsce, żeby zjeść, napić się. Ja mam, słuchajcie, sukienkę z Naked i yy, na hasło, jeszcze nie będę teraz mówiła, bo nie, nie pamiętam dokładnie, ale podam Wam w opisie pod filmikiem hasło, macie zniżkę na wszystkie zakupy w Naked, więc chociażby ta sukienka pochodzi właśnie z tego sklepu. Dobra, słuchajcie, nie ma czasu na gadanie, bo ja oczywiście jak zwykle gadam do Was w pośpiechu, więc lecimy na randkę. Mój chłopak tam leży. <laughs> Wysyła mi buziaczki. Czeka, aż skończę gadać do kamery. <laughs> Kochani, jesteśmy już w Stixie.
I zabieramy się za jedzenie. Na zdrowo, łosoś z warzywkami i ryżem. Kochani, kontynuujemy nasze wyzwanie. Dzisiaj mamy e, oprócz tej granoli, którą zrobiłam, na którą oczywiście jest przepis, e, mamy guacamole z jajkiem i boczkiem lub pomidorami. Moja wersja jest bez boczku, z jajkiem i jeden tost. Mój chłopak ma cztery, bo musi być duży i silny. I do tego świeży sok e, z pomarańczy. Więc tak zaczynamy kolejny dzień. Ma być dzisiaj, słuchajcie, osiemnaście stopni na dworzu, więc musimy się najeść i ruszyć w drogę. Kochani, przyszliśmy na trampolinę. Musimy mieć takie specjalne skarpetki. <laughs> Od razu się dorwał. <laughs>
She just want them dollars. Know what it is when I call her. She just working hard. You've been working here all night long. Let me see if I can give you better, even when I'm far and gone.
O, patrzcie, spryciarze. <laughs> Woohoo! Oh. <laughs> How do you do it? Oh my god! You're like monkey. No way. <laughs> Fail. How, how can I do it? No.
She said, baby, I'm afraid to fall in love. 'Cause what if it's not reciprocated? I taught her don't rush, girl, down to rush. Yeah. Guess it's all a game of patience. She said, what if I dive deep?
Kochani, zamieniłam się w kurkę domową. Zdrowo gotujemy. Dzisiaj sosik pomidorowy jeszcze przed wyjściem. Sosik pomidorowy na fit spaghetti dla mojego chłopaka.
I need you. You want me. Na zdrowie.
Na zdrowie!
Uh, oh.
<laughs> Not the best.
Oh.
Gdzie jest?
Gdzie jest?
Gdzie jest?
Gdzie?
Gdzie jest?
Gdzie? Jest. Gdzie jest?
Gdzie jest makaron?
Macaron.
Makaron.
Makaron. Gdzie jest dziadzia?
Okej. Seven... What?
Gdzie jest dziadzia?
Dziadzia?
Ej.
Jaja!
<laughs> Ja.
Dziadzia is granddad.
I'm better at Domiciliary.
Tak, mamy już gotowe dzieło. Mam nadzieję, że to jest dobre. Zobaczymy. Smacznego! Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym dniu. Yy, właśnie wychodzimy na Stare Miasto, bo jest siedemnaście stopni. Yy, wczoraj poszliśmy jeszcze sobie razem z moim chłopakiem i z Kamilą, bo poznałam w końcu mojego chłopaka z moją najlepszą przyjaciółką. Yy, poszliśmy sobie do takiego shisha baru. Było super, była super muzyka, więc śpiewaliśmy. Hello!
Dobry.
<laughs> Dzień dobry! Natomiast wiecie, co my wczoraj zrobiliśmy? Poszliśmy na trampoliny, a potem jeszcze przez półtorej godziny, jedna godzina na trampolinach, a potem półtorej godziny z trampolin do samego centrum szliśmy na piechotę. Nogi mi odpadały, to było lepsze niż trening, więc naprawdę Gucci Gang w każdej sytuacji działa. Zobaczcie, z jakim fajnym widokiem sobie tutaj siedzimy na Starym Mieście. Jest, słuchajcie, osiemnaście stopni.
Kochani, prawdziwy test polskiego jedzenia. Okej.
What are these ones?
Pyzy. Pyzy. With meat. It's good. <laughs> And this is dumplings with with pierogi.
Pierogi.
<laughs> Sorry, it's pierogi. <laughs>
Favorite.
Favorite. Good. <laughs>
Happy.
Happy. <laughs> Happy boy in Poland. <laughs> Dzień dobry wam, moi cudowni ludzie. Tak spojrzałam, co ja tam mam za bałagan w tle. Nie szkodzi, sami swoi. Yy, mój chłopak pojechał już do domu, więc yy, jest mi trochę smutno, ale żeby jakoś yy, nie wpaść w taki, wiecie, dół emocjonalny, to od razu, w związku z tym, że dzisiaj znowu jest cudowna pogoda, pogoda nas ostatnio rozpieszcza, yy, jadę spotkać się z Laurą i z jej córeczką i idziemy sobie na śniadanko, może na spacer, zobaczymy, jak nam czas pozwoli i czy faktycznie jest tak ciepło, czy to tylko takie złudne słońce, więc yy, zaraz jadę się jeszcze naładować pozytywną yy, energią yy, z Laurą, żeby nie siedzieć w domu i nie płakać. Po moim chłopaku został tylko dezodorant. A wiecie w ogóle, co jest najlepsze? Że ja będę używała tego dezodorantu, bo dla mnie damskie dezodoranty w ogóle nie są tak mocne jak męskie. I naprawdę powiem wam, że jak się spsikam męskim dezodorantem, to trzyma mi cały dzień i lepiej działa, tak przynajmniej mi się wydaje. I jakoś pachnie lepiej. Ja nie wiem, czy wy też tak macie, albo teraz mnie wszyscy wyśmiejecie, albo potwierdzicie, piszcie w komentarzach. Czasami, jak spryskam się damskim dezodorantem, to wydaje mi się, że on podkręca jakby to, że wydaje mi się, że ja już jestem spocona, rozumiecie? Jakby zapach niektórych dezodorantów od razu kojarzy mi się z tym, że jestem spocona. Jak spsikam się męskim dezodorantem, to jest to świeży, taki mocny zapach, że naprawdę taki zapach czystości. A te pudrowe takie jakieś dezodoranty, niektóre po prostu kojarzą mi się z, w sumie z tym zapachem potu. Nie wiem, nie wiem, czy ktokolwiek potwierdzi moją teorię, ale niestety według mnie tak jest. Kochani, jesteśmy już w centrum. Posz- wybrałyśmy w końcu nowy świat, poszłyśmy do Croque Madame na śniadanko.
Miały nasze kawki. E...
Kulisy.
Paulina mówi, że jej kawa jest nie insta-friendly, bo tylko czarną. Ja tam zawsze biorę z pianką. Bez laktozy to bez laktozy, ale mleczko musi być.
Ja nagrywam tutaj kulisy vloga. <laughs> Tak, no zobaczcie, no ja trochę nie wybrałam instagramowej.
Ale ja kiedyś też e, pamiętam, że piłam czarną i to z tobą. Długi, długi czas.
No ale ta jest sto procent ładniejsza, masz i serduszko, a ja takie, o, <laughs> trzy naokoło brudne.
W ogóle pogoda jaka piękna. Przyszło nasze jedzonko, zobaczcie, jak to cudownie wygląda.
Auto w tle.
Auto w tle, bryka podjechała. <laughs> No, powiem wam tak. Mam nadzieję, że to jest fit. <laughs> Omlet z owocami brzmiał fit, więc przy tym zostańmy. No, pięknie. Zro- zrobiłyśmy podmiankę. Jeżeli chodzi o omlet, ja jestem na tak, jak, jak twoja jajeczniczka. Prze- przepyszna, no to się cieszę, że mam ją przed sobą teraz.
Przepyszna była.
No i wróciłam już, słuchajcie, do domu. Yy, w sumie z Laurą nie miałyśmy za dużo czasu, bo yy, Laura potem szła na inne spotkanie, ale umówiłyśmy się jeszcze raz w tym tygodniu, więc już w tym vlogu raczej nie będę mogła nic ponagrywać. Natomiast będzie już na następnego vloga, bo tego vloga już kończę. Byłam jeszcze szybko wracając w Biedronce. Nie wiem, czy wy słyszycie mój głos, ale coś się chyba kroi, muszę wziąć jakieś lekarstwa. Ym... Zrobiłam zakupy, kupiłam sobie truskawki, kupiłam sobie borówki. O, ręka mi już boli od tej kamery. Kupiłam sobie truskawki, borówki, różne inne fit rzeczy, które są dobre, bo jak wiecie, wyzwanie Gucci Gang jest w toku na moim Instagramie. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to w skrócie powiem wam, że jest to wyzwanie, w którym normalne kobiety, które normalne mówię, normalne w sensie, że nie startują w żadnych zawodach kulturystycznych i nie mają żadnego takiego celu, żeby wliczać sobie kalorie i trzymać się bardzo rygorystycznej diety, tylko chcą schudnąć, ale w taki sposób um, zdrowy, rozsądny, więc tam wszystkie kobiety, które chcą osiągnąć swoje cele, motywują się, yy, tam wrzucamy jakieś hasła motywacyjne, wrzucamy przepisy, yy, wrzucamy tak naprawdę wszystko, co nam się podoba, swoje postępy i wspieramy się w tym, więc uważam, że jeżeli mamy swój na przykład hashtag, stąd Gucci Gang, bo hashtag to jest Gucci Gang, sorry. Yy, mamy swój hashtag i wychodzę z tego założenia, że mówię na przykład dzisiaj na Instagramie, słuchajcie, dzisiaj wrzucamy swoje kolacje, co mieliśmy na kolację, chcę mieć pomysły na zdrowe kolacje, każdy wchodzi na hashtag, już łapie sobie pomysł na na przykład jutrzejszą kolację, co jest moim zdaniem super, ale też jeżeli jesteście w tym wyzwaniu i na przykład ja powiem, wrzucamy dzisiaj zdrową kolację, a wy akurat mieliście ochotę na McDonalda albo pizzę, no to sorry dziewczyny, nie ma, bo jesteście w wyzwaniu i macie jakby taki przymus, przymus, że wrzucamy dzisiaj na hashtag zdrową kolację, więc siłą rzeczy musicie zjeść tą zdrową kolację, musicie ją przyrządzić, no i wtedy już nie macie ochoty na nic niezdrowego. No i mniej więcej o to chodzi, taka jest idea, wszystkie razem tam się wspieramy. Ja na moim Instagramie też wstawiam dużo motywujących tekstów, wstawiam wam moje przepisy i tak dalej, i tak dalej, więc koniecznie obserwujcie mnie na Instagramie, jeżeli szukacie ym, motywacji do zdrowego trybu życia. Oczywiście bierzcie udział w wyzwaniu, tagujcie swoje postępy, swoje przepisy, zdrowe śniadanie, obiady, kolacje, wszystko tagujcie na Kuchi Gang, co jest związane ze sportem i z naszym wyzwaniem. Uff, nagadałam się. Kochani, nim stracę głos, żegnam się z wami. Buziaki, do zobaczenia w kolejnym weekly vlogu na moim kanale. Pa!